Ja naprawdę nie to miałem na myśli. Ja tylko...
Nie chcę cię znać! Asia ma ogromny sentyment do Michała i bardzo go polubiła. Jest jej przykro, że tak to wszystko wyszło. Żaden mężczyzna nie może w taki sposób wkroczyć <laughs> bez pytania. Ona była najpierw w szoku, na chwilę na to pozwoliła, bo nie wiedziała, jak się zachować, ale no tak nie powinno być.
Nie chcę, żebyś do nas przychodził, nie chcę, żebyś dzwonił i trzymaj się od Wojtusia z daleka, rozumiesz?
Asia miała rozterki, bo w końcu Michał się w niej zakochał, czego Asia nie widziała chyba. Wydaje mi się, że ta relacja nie jest zakończona. Pojawiła się nowa postać, Leszek. Na pewno jest bardzo intrygujący. Pomógł Asi w walce o boisko, uratował ją. Chyba robi na niej dobre wrażenie. Bardzo cenię Sławka jako muzyka. Mieliśmy też okazję razem śpiewać. Może nawet to spowodowało, że tutaj teraz razem gramy. Leszek to jest Sławka pierwsza rola, pierwsza praca w serialu.
Dostałem telefon od producentów M jak Miłość z zapytaniem, czy miałbym ochotę pograć sobie trochę. Powiedziałem wszystkie argumenty na nie. Mam aparat na zębach. Trochę seplenię przez ten aparat, że nigdy nie grałem. Panie Sławku, my wszystko wiemy, ale mimo to myśmy tutaj zaprosili na takie zdjęcia próbne z Basią. Zobaczymy, jak razem wyglądacie. Bardzo się ucieszyłem, że będę z Baśką grał. Basię znam 10 lat co najmniej. Mamy mnóstwo śmiechu i non stop się gotujemy na planie.
Pracuje się nam bardzo dobrze. Sławek jest świetnym człowiekiem, dowcipnym.
Sławek ma ponad 2 metry wzrostu i mimo takiej różnicy ponad 30 centymetrów między Basią a nim mogłaby być jakaś wątpliwość. Najważniejsze jest, jak partnerzy reagują na siebie, czy widzimy tą chemię, a nie takie kwestie fizyczne właśnie jak wzrost.
Już przyzwyczaiłem się, że większość ludzi jest ode mnie niższa i na wszystkich patrzę, czy chcę, czy nie, z góry.
Na nas. Ale to by było najlepiej.
No jeszcze siebie na ekranie nie widziałem. Jestem ciekaw, jak wygląda ten Leszek. No.
Leszek ewidentnie wie, jak podejść kobietę, aczkolwiek nie wiem, czy takim mężczyznom można ufać.
Białe kwiatki dla tej pani. Trzeba było coś z kolcami. Leszkowi bardzo się podoba Asia. Tak się zdarzy, że Leszek będzie mógł zaprezentować swoje wokalne umiejętności. Być może to podbije serce Joanny.
Każdemu wolno kochać i wolno być kochanym.
Mam takie poczucie, jakbym była nie w porządku wobec Tomka.
Asi życzę, żeby już odsunęła od siebie Tomka i to wdowieństwo powinno być już zakończone. Postać grana przez Sławka Uniatowskiego jest idealna. Powinna przynajmniej spróbować.
Więcej informacji o dalszych losach bohaterów serialu M jak Miłość znajdziecie na naszym facebookowym profilu. Do zobaczenia.